I to miejsce. Pewnie już je kojarzycie. Tak, to miejsce widzieliśmy, jak jeszcze byliśmy w zaginionym podświecie. Tam była ta jaskinia, gdzie był kawałeczek tego miejsca. O, kogo my tu mamy? Gwiezdny Mistrz. Witam, więc w końcu przyszliście! I jesteśmy uzdrawiani. Nie wiem po co, skoro przecież byliśmy przespaliśmy się u Saturna. Wspaniali! Jesteście naprawdę wspaniali! Zostało niewiele czasu. Dam ci ostatnią moc. Muszę już iść. I Poo nauczył się Gwiezdnego Sztormu Omega. No, pięknie. W samą porę, panie Gwiezdny Mistrzu. Tak, to miejsce pewnie kojarzycie, o tam na górze jest wejście do podświata. Tu mamy tą całą sztukę nowoczesną. O, czy by było tego więcej? Zniekształcacz fazy został ukończony! Znaczy to przecież tamten też był, więc nie wiem czemu teraz mówi, że ten tutaj, nie wiem. Ile tego macie? Po prostu powiedzcie mi, ile tego macie. Mogliśmy go szybko ukończyć, ponieważ dzięki niezwykłym naukowym umiejętnościom panów Saturn, Gigas atakuje dokładnie z tego miejsca, ale atakuje z wielu lat z przeszłości. Z przeszłości? Czyli jakiś wehikuł czasu jest potrzebny, czy coś? Okej, to mamy chyba zniszczony już zniekształcacz fazy, który porwał, no, który ukradł Połki. Jeżeli go sprawdzimy, otrzymujemy róg życia. No. I ten Saturn właśnie był porwany przez Połkiego. Porwany! Ja byłem! Boink! Porywacz! Zły gość, zły gość, zły gość, odszedł. Zoom! Gdzie? Do przeszłości! Ding ding! On też w przeszłości jest? I co, my musimy tam być? My tu też, boink! Okej, więc co nam powie na przykład Jabłkowy Dzieciak? Musicie dostać się do przeszłości i walczyć, ale... Ale co? Może byś tak dokończył. Czy coś? To jest naprawdę trudne do powiedzenia dla mnie, ale... No powiedzcie mi, o co wam chodzi! Co wy zwlekacie i odchodzicie, kurde, jakbyście chcieli ode mnie uciec? Ja nie gryzę! Żeby pokonać Gigasa, który atakuje z przeszłości, wy musicie przenieść się do przeszłości. Możemy to zrobić z naszym zniekształcaczem fazy 3. Jednak ta maszyna nie może przenosić się żyjących istnień, znaczy żywych form życia. Życie jest demolizowane podczas przenoszenia. Jedyny sposób, w jakim możemy, jaki możecie udać się podróż w czasie, jest przeniesienie waszego programu mózgowego do robota i wysłanie robota do przeszłości.
Przeniesienie oznacza, że wasza dusza pójdzie z robotem. W czasie, gdy wasze ciała zostaną z tyłu. Nie mogę obiecać, że jednak wasze dusze powrócą z powrotem do ciał. Jednak musicie zrozumieć, że to wy jesteście tą czwórką wybranych. Czy ciągle jednak chcecie zmierzyć się z Gigasem poprzez podróż do przeszłości? Ile można się pytać, czy jestem gotowy? Kurczę, zaczęło się od pobudki przez meteoryt, kurde, walczyliśmy z mrówami, kurde, robiliśmy wielkie kroki dla ludzkości, kurde, tam były, kurde, co, krety, kosmici, jakieś tam drzewa, petunie, ryby, to wszystko, no z tym musieliśmy walczyć, kurde, z diamencikami, kurde, i to wszystko. I jeszcze się upewniają, że jesteśmy gotowi. Oczywiście, że jesteśmy gotowi! Akceptujecie to, nawet mimo tego, że wiecie, że możecie nie wrócić do swojej obecnej formy, tak? No tak, jeju! Nie denerwuj mnie! <laughs> O, ta reklama była świetna. Tak, widzę, już naprawdę się na to nastawiliście. Pozwólcie, że się wam dobrze przyjrzę. Ness, proszę, daj mi tą czerwoną czapeczkę. Gotowi? Ej, odgłos jak przy jakiejś operacji. Znaczy, ja nie wiem czemu, ale zawsze kiedy słyszę ten odgłos, to tak już od razu czuję zapach gabinetu dentystycznego. Naprawdę, kiedy to słyszę, to natychmiast mi się nasuwa taki zapach właśnie z tego gabinetu, nie wiem czemu. No wiecie, byliście u dentysty pewnie, to wiecie, jak to tam wszystko pachnie. I dokładnie taki zapach czuję, kiedy to słyszę. Ale oczywiście to nie będzie polegało tylko na operacji tam zębów, na ich tam, prawda, leczeniu. Ness, Paula, Poo, Jeff, mój synu. Już nie ma odwrotu. Ness, aktywuj zniekształcacz fazy 3 swoją własną ręką. On ma jeszcze rękę? On jest już chyba robotem, tak? Więc podążajcie za swoim przeznaczeniem. Czy tak zrobicie? A dlaczego miałbym już nie zrobić, skoro już mi wszczepiono, kurde, mój program, tam mózg do robota, skoro już jestem robotem i ciało, wiecie, kurde, tego typu rzeczy. Tylko kilku ludzi wie o waszej wspaniałej, wspaniałej odwadze, ale liczba ludzi, których uratujecie poprzez tą odwagę, jest przeogromna. Czuję się naprawdę szczęśliwy. Jestem obecny na początku tego pojedynku, tego wydarzenia. I jesteśmy przenoszeni w czasie w przeszłość. Być może nawet o miliony lat.
I już słyszę tę muzykę. Tak, jesteśmy robotami. Jakieś miliony lat w przeszłości. To miejsce prezentuje się kompletnie inaczej. Ta muzyka jest równie straszna jak ta w grobowcu starożytnych w Remenie 2, naprawdę. No wsłuchajcie się w to, co tutaj gra. Jejku, no co jest z tą muzyką? Ona aż zbyt doskonale odzwierciedla tą całą sytuację, w której jesteśmy. Jesteśmy sami, jakieś milion lat w przeszłości, robotami jesteśmy, nasze ciała zostały gdzieś z tyłu. Co za roboty? Wyglądamy jak pralki, na których jeszcze stoi tost, znaczy toster, jakiś opiekacz. Jeden z tych opiekaczy ma na sobie czapkę. To musi być Ness, nie? Okej, także tutaj spotkamy kilku nowych przeciwników. Kto to będzie? O, mamy ostatecznego ośmiornibota. On ma jeszcze większą szansę na sparaliżowanie was. Jednak on też zagrożenia nie powinien dla was stanowić. Jest to jeden z tych przeciwników, przeciwko którym właściwie polecam wam walczyć się, no, znajdując się w tym miejscu. O, właściwie tam w ogóle nie powiedziałem, jak się to miejsce niby nazywa. Otóż jest to Jaskinia Przeszłości. Tak i tej nazwy będę z niej korzystał, kiedy będę tutaj, no, przebywał. Okej, jego atakujemy fizycznie, bo nie jest on wcale groźny. O, miazga Nessa, no... I miazga od Pauli, wow! Wow, no dwie miazgi pod rząd i to na całkiem nie do końca znaczącym przeciwniku? No cóż. Okej, jest jeszcze jeden przeciwnik i... Już się bałem ataku od tyłu, bo dziwnie się ustawił. O, duch Starmana, tak, on też się tutaj będzie pojawiać. Okej, więc Ness atak fizyczny, Paula szybko, tarcza Sigma, jeżeli się uda. Jeżeli on nie zaatakuje jako pierwszy, a szybkość ma całkiem dobrą, też wam powiem. Okej, Jeff ciężka bazuka i pół atak normalny. O, jest tarcza Sigma! Jest, uda się. Okej, kolejka robota. Znaczy, z jakiego robota to jest Starman? Tak, jak mówiłem, on zawsze jako pierwszy ruch wykona Gwiezdny Sztorm Alpha. Więc zawsze się na to szykujcie. O, to teraz kolejkę stracił. Właściwie tylko na takim uśmieszku, czy coś takiego. O i Puma level 72. Ustary ofensywa o 6! Defensywa o 2, witalność o 2, inteligencja o 2, słodko punkty zdrowia o 23! To wymiata punkty psychiczne o 9! No ładny level up Poo.
Okej, lecimy dalej. Kto to będzie? Co to za przeciwnik? Ktoś nowy? Tak, raczej nazwę tego przeciwnika trudno mi było przetłumaczyć, bo squatter ma kilka znaczeń. Znaczy, myślę, że taką najodpowiedniejszą nazwą dla tego przeciwnika jest dziki lokator demon, coś takiego. On potrafi was po pierwsze uśpić, po drugie zatruć i po trzecie zdiamentyzować. I jest on także bardzo słaby na ogień, więc no ogólnie przeciwko walce z nim, no z ognia skorzystajcie. No zresztą no sugeruje to jego podobieństwo, no że tą słabość, no sugeruje podobieństwo do Bugi Namiota, no, z którym walczyliśmy, no i który no niby wygląda tak, no niby taką samą twarz ma, coś takiego. Okej, więc niech Paula skorzysta z ognia, nawet Omega, czemu nie? Okej, Jeff może ciężka bazuka i pół... Niech atakuje normalnie. O, o, mamy nie dość, że miazgę, to jeszcze... O, my też mamy miazgę, okej. Okej, już nic nie mówię. Już Jeff był bliski śmierci. Ale jednak, żyje, żyje, wszystko się ma dobrze. Niczego się nie boimy, idziemy dalej. Więcej przeciwników. Okej, co to będzie? Okej, mamy... Jak mu było? A, nuklearny robot reaktor. On podobnie jak atomowy robot mocy, no i tam naprawdę te całe sfery i tak dalej, te całe drzewa. On podobnie jak oni po walce eksploduje. Właściwie ruchy ma takie same jak atomowy robot mocy. Uzupełnia sobie zapas paliwa i także ma atak promieniem. Przed nim raczej będę uciekał. Tak, całe szczęście w tym miejscu właściwie to przeciwnicy bardzo często pozwolą wam na ucieczkę z walki, naprawdę całkiem, całkiem miłą. No biorąc pod uwagę, że niektórzy przeciwnicy naprawdę mogą wam tutaj skopać tyłek. O, mamy też motyla. Może go za chwilę wezmę. Tylko kto to będzie? To będzie ośmiornibot. Okej, z nim też zawalczymy normalnie. Pudło i miazga, dobra, Paula wszystko nadrobiła. Wow, znowu wszyscy u nas no szaleją z miazgami właściwie. Paula ma level 76, szybkość o 2, witalność o 1, inteligencja o 2, punkty zdrowia o 2, to wymiata punkty psychiczne o 10. No każdy wzrost punktów psychicznych, no i też witalności jest naprawdę miły, znaczy mile widziany. Okej, wezmę motyla, tak w razie czego.